Ostatnio napisała do mnie pewna osoba i żaliła się ogólnie. Bała się, powiedziała, że boi się, że mój partner mnie zdradzi. A wiecie, co to oznacza? Co oznacza to, że jeżeli boimy się o to, że partner nas zdradzi? To jest nic innego jak oznaka, że nie jesteśmy gotowi na jakikolwiek związek. Dlatego, że jeżeli obawiamy się, czy boimy się, że ktoś nas zdradzi, to żyjemy w strachu, żyjemy w lęku. To nie jest zdrowa relacja, bo jeżeli mamy relację, która jest oparta na strachu, czy na lęku, czy na niedostatku, czy na braku i cały czas boimy się, że ta osoba odejdzie, zdradzi albo coś zrobi, to prędzej czy później i tak to przyciągniemy do siebie. No tak to wygląda. Po prostu to jest oznaka, że to nie jest nasz czas. Pozdrawiam.